Topik i Topcia. <laughs> Hejo, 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 cześć! Witajcie na kanale Uuu, <laughs> Topik i Topcia. <laughs> Fajnie, że jesteście dzisiaj z nami. Dzisiaj zwiedzimy domek naszych przyjaciółek LOL Surprise. Och, Topciu, czemu my nie mamy takiego fantastycznego domu? Och, Topiku, po prostu kliknij w link podany w opisie tego filmu i zamów sobie taki domek. <laughs> Prościzna. O, no dobra, przemyślę to. Tu, tu, ru, ru, tu, tu. Tutaj nie ma nad czym myśleć, nie ma co się zastanawiać. Domki od Gernat Laser są po prostu cudowne. Uhu, to prawda. My mieszkamy w tym domku już od dawien dawna i bardzo fajnie nam się tu mieszka, prawda siostra? Prawda, prawda. Możecie zobaczyć poprzednie odcinki na kanale Topik i Topcia właśnie z naszym domkiem w roli głównej. A teraz zrobiłyśmy przemeblowanko i jest tu bardzo kolorowo i bardzo, bardzo fajnie.
No ja właśnie widzę, że tutaj jest jakoś tak inaczej, jakoś tak bardzo kolorowo. Widzę, że dziewczyny teraz postawiły sobie w domku mebelki od Barbie, Enchantimals, no i w ogóle od takich zabawkowych zestawów. Wcześniej miały tutaj poustawiane meble właśnie od Mateusza ze strony ozdoby i grawery Gernat Laser.
Ale sama wiesz, że ja bardzo lubię zmiany. Na razie stoją tutaj kolorowe meble, ale oczywiście później postawimy meble od pana Mateusza. Uwielbiam takie zmiany. No dobrze, czas, abyście zwiedzili mój dom.
To nie dom, to willa. Widzę, że u góry dziewczyny na razie jeszcze nie umeblowały pokoju. Tutaj jest taki największy pokój, a obok jest taras. Za to piętro niżej dużo się dzieje. Tutaj chyba jest pokój małej laleczki LOL Surprise, małej Swag.
Aha, dokładnie tak. To mój pokój i mojego braciszka. Mój braciszek i ja uwielbiamy spędzać razem czas. Bawimy się tu na całego. Ale mam tutaj również biurko, przy którym odrabiam lekcje. Topciu, chodź, pokażę ci moje zabawki. <laughs> Widzę, widzę. Wszystkie posegregowane w pudełeczkach. Bardzo tu ładnie. A jaki porządek, o rajunciu.
No widać, że dziewczyny bardzo się postarały, wysprzątały mieszkanko przed naszym przyjściem. Koniecznie musicie zobaczyć poprzednie odcinki z domkiem w roli głównej. Możecie tam znaleźć odcinki D I Y, w których to malowałam domek. E, możecie zobaczyć też mebelki od pana Mateusza. Koniecznie kliknijcie w link podany w opisie tego filmu. Pokój małej Swag bardzo mi się podoba. Jest tutaj kolorowo, pozytywnie, są tutaj zabawki, biurko, krzesełko. No, jest naprawdę ekstra. A co jest w drugim pomieszczeniu?
Tutaj jest salon, mój ulubiony pokój. Zobacz, wstawiłam tutaj taką dużą różową kanapę. Póki co śpię właśnie na niej. Ale pamiętasz to moje wielkie łóżko od pana Mateusza?
Pamiętam, pokazywałam je dzieciakom właśnie w poprzednich odcinkach. No i zobacz, postawiłam tutaj szafę i regał od pana Mateusza pasuje jak ulał do mojej kanapy, którą kupiłam od Barbie.
To
To prawda, szafka, którą zrobił pan Mateusz, pasuje doskonale do różowej kanapy, na której wyleguje się maluszek. Ten stoliczek i regał również możecie zamówić na stronie ozdoby i grawery Gernat Laser. Spójrzcie, kochani, ile się tutaj dzieje. Na regale dziewczyny poustawiały najróżniejsze kolorowe akcesoria. Wszystko wygląda naprawdę ekstra. Salon bardzo mi się podoba. Jest ogromniasty. Można tutaj zmieścić mnóstwo fajnych mebelków.
A wiesz co? Skoro nasz salon tak bardzo Ci się podoba, no to kuchnia to już w ogóle będzie szaleństwo. Kuchnia jest po prostu ekstra, mega kolorowa i bardzo, bardzo duża.
O, a ile tu pyszności! Nie do wiary. Dziewczyny przygotowały dla nas same pyszności, same smakołyki. Banany, torcik, ciasteczka, marcheweczki, truskaweczki, tosty. O Rajonciu chyba oszalałem.
No tak.
Chyba wszyscy dobrze wiedzą, że Topik to jest żarłok. Ale wiecie co, faktycznie dużo się tutaj dzieje, jest dużo z przysmaków. E, widzę, że kuchnia jest zrobiona z mebli od zestawów Barbie. Mamy tutaj piekarnik, fajny stół z dwoma różowymi krzesełkami, a także, kochani, piec. Piec, w którym te dziewczyny mogą przygotować na przykład pizzę. Mmm, pyszotki. Ten żółty kolor na ścianach bardzo tu pasuje. No właśnie, bo ja ostatnio malowałam domek, słuchajcie, w ogóle uwielbiam to robić. Uwielbiam go meblować, stroić, a już wkrótce będziemy go ozdabiać na święta, a więc koniecznie zasubskrybujcie kanał Topik i Topcia, abyście mogli zobaczyć, jak nasz domek, wielki domek od pana Mateusza, będzie wyglądać właśnie wtedy, kiedy go ozdobimy świątecznymi ozdobami, akcesoriami. No cóż, kuchnia jest naprawdę na wypasie. <laughs> Są tutaj przysmaki, stolik, krzesełka. Fajnie to wszystko wygląda. Dużo się dzieje i jest mega pozytywnie.
Morskie naklejki,
Pralka, sedes. To musi być łazienka. Póki co dziewczyny jeszcze nie postawiły tutaj ani wanny, ani prysznica, ale myślę, że w kolejnych odcinkach będziecie już mogli zobaczyć taką właśnie gotową łazienkę z wanną albo z prysznicem. Póki co wygląda całkiem nieźle. Bardzo mi się podoba.
Domek jest taki duży, że mogłyśmy do łazienki wstawić ubikację z zestawu Puparus. No czaisz to?
Wszystko się tutaj mieści. Ja bym chciała bardzo umeblować strych. Nie wiem, co tam postawić, nie wiem, co tam zrobić. Stoi taki pusty, puściutki i się marnuje. Trzeba coś z tym zrobić. No faktycznie, trochę lipa. Na dole tyle się dzieje, jest tak fajnie, kolorowo. Kuchnia umeblowana, łazienka prawie też umeblowana. Hmm, co byśmy mogły zrobić na samej górze? Hmm, salon też już właściwie jest gotowy. No nie wiem, macie jakiś pomysł?
Pokój zabaw! Zróbmy tam pokój zabaw! Kupimy mnóstwo nowych zabawek i wszystkie je tam
Ustawimy? Przecież masz już mnóstwo zabawek u siebie w pokoju i twój pokój jest ekstra.
Hmm, no to nie mam innego pomysłu. Ja wiem, tu jest tyle miejsca. Dziewczyny mogłyby tutaj otworzyć pizzernię. Ach, Topiku, one mają taką fajną kuchnię. Po co im pizzernia? Ludzie się będą schodzić i w ogóle, no zero spokoju, no co ty? No też racja. No to nie wiem, no nie wiem, może ciastkarnię. Ach, Topiku, ty żarłoku.
A może ze strychu zrobimy pokój dla Topika i dla Topci? Tutaj jest tak dużo miejsca, że pomieścicie się tutaj razem. Poza tym mielibyście bardzo blisko do tarasu, na którym moglibyśmy postawić stół, krzesła albo coś fajnego. <laughs> No cóż, ja myślę, że taki pokój byłby naprawdę ekstra.
O, Topik i Topcia mieszkaliby z nami? O rajoncie to by było super! Siostra, zgodzisz się na to?
Hmm, no jeżeli dzieciaki tego chcą, to niech napiszą w komentarzu i pewnie, że się zgodzę.
O, ale super, Topik i Topcia będą z nami mieszkać!
Jeżeli dzieci tego chcą, niech dzieciaki wybiorą, co mamy zrobić z tego wielkiego pokoju. Jeżeli chcą, żeby tutaj był pokój Topika i Topci, to czemu nie?
Zgódźcie się, napiszcie w komentarzu koniecznie, że to ma być pokój Topika i Topci. Nic innego. No weźcie, weźcie, no.
No już nie marudź, siostra. No to słonka, macie ważne zadanko. Napiszcie w komentarzu koniecznie, co mamy zrobić z tego pomieszczenia. Pokój dla Topika i Topci, czy może kuchnię, jadalnię, czy może mamy w ogóle cały domek przemeblować. Koniecznie dajcie znać. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału Topik i Topcia, aby być na bieżąco z każdym kolejnym odcinkiem. No jestem ciekawa, co my tutaj stworzymy. Myślę, że będzie to naprawdę fajowski pokój. Ozdoby i grawery Gernat Laser. Najwspanialsze domki dla laleczek na calutkim świecie. Na stronie możecie znaleźć również mniejsze domki, nie tylko takie duże. Koniecznie zajrzyjcie, naprawdę warto. A my czekamy również na komentarz od pana Mateusza, który nam ten domek zrobił. Co mamy zrobić w górnej części? Czy mamy tam zrobić pokój dla Topika i Topci? Czy może masz inny pomysł? Koniecznie daj znać!
Dubi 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 dam!
Ja już nie mogę się doczekać, kiedy to będę miała okazję umeblować kolejny pokój, kolejne pomieszczenie w naszym ogromniastym domeczku.
<laughs> No to co, kochani, słyszymy się w kolejnych odcinkach na kanale Topik i <laughs> Topcia! Do usłyszenia, promyczki! Miłego dnia! <laughs> Hej! Pa, pa, pa! Topciu, możemy już zejść do kuchni? Och, Topiku, możemy. W sumie to też już zgłodniałam. No chodź. <laughs> O, w końcu. <laughs>